Po dwóch latach starań wreszcie dzisiaj udało się doprowadzić do finalizacji części formalnych zawiązania spółki Społecznej Inicjatywy Mieszkaniowej Zielona Dolina. Dzisiaj razem z trzynastoma innymi samorządami podpisaliśmy umowę spółki, umowę, akt notarialny o powołaniu spółki. Od tego momentu rozpoczyna się proces przygotowania już do jej działalności. Za chwilę na konto spółki przekażemy trzy miliony złotych, które otrzymaliśmy z Banku Gospodarstwa Krajowego i mam nadzieję, że po przygotowaniu tych prac planistycznych pierwsza inwestycja zostanie wykonana w Miliczu przy ulicy Grzybowej, gdzie zaplanowaliśmy sto pięćdziesiąt mieszkań. W ten sposób w Miliczu zostanie rozwiązany do końca problem mieszkań komunalnych, a ta lista, sławetna lista z oczekującymi ponad stoma osobami zostanie raz na zawsze zlikwidowana. Mieszkania przy ulicy Grzybowej na działce K Z N-u mam nadzieję, że w przyszłym roku zostaną wykonane.
Mieszkań docelowo ma być ponad pięćdziesiąt. Oczywiście wiadomo, że te mieszkania pozwolą na zaspokojenie głodu mieszkaniowego wśród rodzin niekoniecznie zamożnych. E, oczywiście jest to korzystne z wielu względów. Raz po to, aby ludziom poprawić warunki bytowe. Dwa, aby ściągnąć do Cieszkowa także być może nowe osoby. Trzy, y, spowodować, że pojawią się inwestorzy, firmy, które będą coś budować. Y, pojawi się także nowa powierzchnia mieszkaniowa, nowe podatki także, chociaż to akurat nie jest tym wszystkim najważniejsze. Generalnie jest to bodziec rozwojowy dla gminy, dla Cieszkowa i duża szansa dla głównie młodych małżeństw, które myślą, marzą, pragną, aby mieć własne mieszkanie przy niedużych, przy niedużych oczywiście kosztach własnych, bo wiadomo, że jest to, że jest to bardzo istotne. No w tej chwili widzimy, że na rynku w naszym kraju jest bardzo mocny zastój, jeżeli chodzi o, o rynek budowlany. Bardzo niewiele się buduje, koszty budowy są bardzo wysokie. Myślę, że tego typu inicjatywy spowodują także pobudzenie gospodarki, pobudzenie, pobudzenie ruchu w tej branży budowlanej. To także jest bardzo istotne, bo jeżeli do tego nie dojdzie, no to w pewnym momencie może nastąpić do bardzo niekorzystnych zjawisk, także w sferze gospodarczej. No myślę, że dzięki tym mieszkaniom e, także sama miejscowość, sama gmina wypięknieje, bo powstaną nowe, nowe fajne budynki, nowe otoczenie. Sam Cieszków się rozrośnie, powiększy i myślę, że o to chodzi, tak, aby ludziom żyło się lepiej, no i w bardziej komfortowych warunkach.